Nazywam się Zbigniew Sonik, jestem szefem kuchni w Akademii Inspiracji MAKRO w Krakowie. Moja przygoda z gastronomią rozpoczęła się dwadzieścia trzy lata temu. To właśnie wtedy po raz pierwszy pomyślałem, że zostanę kucharzem. Już wtedy wiedziałem, że gotowanie to będzie moja pasja. Moje pierwsze kroki w tym kierunku to była szkoła gastronomiczna na ulicy Zamoyskiego w Krakowie. Był to zespół szkół gastronomicznych numer dwa. I tam po raz pierwszy zdobywałem moje pierwsze doświadczenie teoretyczne, jak i praktyczne. Po pewnym czasie uzyskałem zawód kucharza. Następnie naukę postanowiłem dalej kontynuować i też po pewnym czasie uzyskałem zawód technologa żywienia. Kiedy już miałem zdobyty zawód, postanowiłem pójść do pracy. Moje pierwsze miejsce to były restauracje i hotele w Krakowie. Tam zdobywałem swoje pierwsze doświadczenie już na stanowisku kucharza, później szefa kuchni, pod okiem doświadczonych szefów kuchni i specjalistów w danej dziedzinie. Zawsze uważałem, że należy się rozwijać, dlatego też dość często zmieniałem miejsca pracy, aby jak najwięcej się nauczyć, jak najwięcej zobaczyć. Po następnych kilku latach postanowiłem na chwilę odsunąć się trochę od kuchni gorącej i pójść w stronę cukiernictwa. I rozpocząłem pracę w, w cukierni, gdzie nauczyłem się przygotowywać torty w stylu klasycznym, w stylu angielskim, również torty glazurowane. Idąc dalej tym torem, rozpocząłem pracę w krakowskiej manufakturze czekolady. Tam już kierowałem całą zmianą na produkcji i przygotowywałem trufle, praliny, tabliczki czekoladowe, figurki, również rzeźby czekoladowe na indywidualne, na indywidualne zamówienia klientów. Kolejnym etapem w moim życiu to było przystąpienie do egzaminów państwowych. Był to egzamin mistrzowski w zawodzie kucharza i w zawodzie cukiernika. A też w międzyczasie jeszcze zdałem certyfikaty instruktora praktycznej nauki zawodów i wykładowcy kursów. Uważam, że cały czas powinniśmy się rozwijać, poszerzać swoją wiedzę, swoje umiejętności, ponieważ trendy gastronomiczne zmieniają się bardzo często. Jest ogromna liczba produktów, które uczymy się wykorzystywać na nowe sposoby i staram się tą wiedzę przekazywać w Akademii Inspiracji MAKRO w Krakowie podczas warsztatów, które prowadzę.